Dzisiaj nietypowo, nie jest to oferta sprzedaży. Jest to auto mojej narzeczonej, Mini Cooper Countryman S 2.0 200 koni. Auto kupione za około 35 tysięcy złotych pod dom, z niewielką szkodą, bardzo fajną historią, gdzie na gotowo to auto nie przekroczyło 45 tysięcy złotych. Także zapraszam do oglądania. Auto jest SUV-em, małym SUV-em, crossoverem, ciężko to dokładnie określić, bo no nie ma właściwości terenowych, nie jest też tak przestronny jak powiedzmy Q3, czy powiedzmy, nie wiem, Q5, tak? Jest to taki mały, typowy SUV do miasta, którym wjedziecie bez problemu na krawężnik, siedzi się wyżej, więc łatwiej powiedzmy gdzieś tam zaparkować. Jeżeli chodzi ogólnie o Mini Coopera, to tutaj mamy S-kę, czyli 2.0, niecałe 200 koni. Myślę, że jest to jedno z fajniejszych propozycji, jeżeli chodzi o takiego małego SUV-a do miasta. Porównując na przykład do Q3 z tego samego roku, czy Mercedesa GLA, czy nawet BMW X1, który jest bliźniacze, to Mini Cooper wychodzi najkorzystniej cenowo i no trzeba tutaj też zaznaczyć, że no jako jedyny ma ten charakter sportowy. Wiecie, ta SK naprawdę na trybie sport, on nawet coś tam od czasu do czasu strzeli. Tutaj zrobimy przebicie, jak ja go tam pam, pam, on pu, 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 pu. Purko! Purko co nieco, purko! Cieszę się, że Wiktoria nie wie o tym, że tak to strzela, co nie?
Ale ona i tak nigdy nie jeździ na sporcie, więc można go dziabnąć.
Mi też zabroniła. Opony coś się popsuje. Była wersja dostępna z napędem na przód, była też wersja z napędem 4x4 All 4. Dla tych, którzy chcą mieć jeszcze więcej mocy, była odmiana John Cooper Works. Ten sam silnik, prawie 300 koni. Była też odmiana hybrydowa SE, czyli trzycylindrowe 1.5 pod maską plus silnik elektryczny ładowane z wtyczki, więc fajnie, bo jeżeli ktoś ma fotowoltaikę, to faktycznie można gdzieś tam sobie doładowywać to. Natomiast słuchajcie, jeżeli chodzi o Mini Coopera, to to są bardzo fajne, bardzo wdzięczne samochody. Lekko uszkodzone z 2018-2019 roku możemy kupić od około 35-40 tysięcy złotych pod dom. Jeżeli chodzi o wersję John Cooper Works, no to gdzieś tam trzeba będzie celować bliżej 55-60. Wersje hybrydowe będą oczywiście ciut tańsze. Auto ma niecałe 100 tysięcy kilometrów przebiegu. Jest od pierwszego właściciela w USA. Delikatna szkoda prawą stroną, gdzie tak naprawdę naprawa wymagała, że tak powiem, zderzak polakierowania. Została kupiona druga lampa i maska została naprawiona. Były dostępne również różne pakiety stylistyczne i tak naprawdę Mini Coopera można było sobie konfigurować do woli. Tutaj jest pakiet chrom, tak jakby chrom, mamy wtedy chromowane te obwódki lamp, chromy dookoła drzwi, jasny dach, jasne relingi. Można było mieć wersję bez relingów, z relingami, z czarnym dachem, z czerwonym dachem, z pasami, bez pasów. W pakiecie John Cooper Works, z takimi felgami, tak samo w środku można było sobie wszystko konfigurować pod siebie. Ja jak tym autem jeżdżę gdzieś tam To nie ukrywam, że czuję się, że to jest auto kobiece, tak? Ja w tym aucie się nie odnajduję, czuję się po prostu mało męsko. Nie ukrywam, że dużo kobiet się patrzy na auto, raczej nie na mnie, ale jeżeli chodzi o prowadzenie, o osiągi, dynamiczna jednostka, auto bardzo precyzyjne, fajnie. Widać, że w ogóle ma tak jakby charakter taki trochę torowy, tak? No bo Mini Cooper wiąże się z tym, że tak naprawdę no jest to taki go-kart tylko w dużej wersji. I to auto faktycznie prowadzi się precyzyjnie, skręca tam, gdzie chcemy. 2.0 tutaj naprawdę wystarcza. Można się pobawić w zakrętach. Pod maską, zobaczcie, jak to jest ciekawie rozwiązane. Maska duża, otwiera się razem z tymi, tak jakby z pasem przednim, z wnętrzem na okulary, z błotnikami prawie się otwiera. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek kwestie serwisowania i tak dalej, no to nie jest to drogie. To jest bardzo przyjemne auto do serwisowania, do utrzymania na co dzień. Koszt wymiany filtrów z olejami to w granicach tam 800 zł wychodzi. Nie wiem, łatwy dostęp chociażby do wymiany żarówek w ksenonach, też to wszystko dość prosty dostęp, jest filtr powietrza na miejscu, wiecie, no to jest przyjemne auto, przemyślane. Raczej mają dobrą opinię. Poprzedni model z tym silnikiem 1.6 gdzieś tam borykał się z jakimiś problemami. Tutaj raczej wszystko jest, można powiedzieć, bezawaryjne. Oczywiście, no jak każde auto może cierpieć na jakieś tam delikatne problemy z elektroniką, no ale to słuchajcie, jak ma już tyle bajerów, no to coś od czasu do czasu musi się zaświecić. Zobaczcie na wnętrze. Siedzimy w aucie, które no teoretycznie jest SUV-em, natomiast pozycja za kierownicą, ukierunkowanie jest naprawdę jak w aucie, bym powiedział, o jakimś charakterze sportowym. Centralnie przede mną jest obrotomierz, jest prędkościomierz, tu jest duży wyświetlacz. Pozycja jest naprawdę, naprawdę, ale to przyjemna, wszystko widać, duże lusterka, duża szyba, te słupki nie zabierają tej widoczności. Tak jak to standardowa deska w Mini Cooperze, w poprzednich tutaj był wyświetlacz razem z licznikiem, tu już jest licznik przesunięty w wersjach poliftowych. Czyli po 2020 roku można było mieć wirtualne zegary, które też no, odmładzają, wtedy troszeczkę więcej się dzieje, natomiast ja jestem zwolennikiem tych klasycznych zegarów. Tutaj i tak jest wyświetlacz na zegarze, który pokazuje prędkość, pokazuje spalanie. O, jak jesteśmy przy spalaniu. Dwulitrówka, 200 koni, no to już jest czym pojechać i tutaj z tym spalaniem w granicach przy spokojnej jeździe na trasie 6-7 litrów trzeba się liczyć. W mieście około 8, nawet do 9, jeżeli ktoś ma cięższą nogę. Mamy tryby, zmienne tryby jazdy. Jest tryb green, czyli powiedzmy taki eko, tryb normalny, no i to, co tygryski lubią najbardziej, czyli tryb sportowy. I w tym trybie sportowym, jak się rozgrzeje wydech, no to dochodzą do nas takie całkiem przyjemne popsy. Oczywiście, no to nie każdy to musi lubić, natomiast nie ukrywam, że jak ja wpadam, tryb sport, skrzynia na sporcie i naprawdę gdzieś tam między samochodami całkiem fajne są te takie odczucia z jazdy i od czasu do czasu to ten popcorn tak zwany. Oczywiście mamy elektryczny Hamulec, mamy dwa cup holdery, mamy tutaj dodatkowy jakiś, że tak powiem, schowek, żeby wrzucić sobie czy to okulary, czy portfel. Oczywiście jest podłokietnik regulowany, pod podłokietnikiem jest dodatkowy też schowek. Oczywiście fotel to też z podparciem lędźwi. W tym aucie są trzy daszki przeciwsłoneczne. Pasażer ma daszek, kierowca ma daszek i kierowca ma drugi boczny daszek, który, wiecie, no normalnie stąd można sobie odpiąć, oczywiście tak, przesunąć. Mini Cooper poszedł do przodu, zróbmy dodatkowy daszek. Nie ma rączki, która i tak jest niepotrzebna, jest daszek. Dla mnie rzecz w ogóle wspaniała, że o tym pomyśleli. Nikt na to do tej pory nie wpadł, poza Mini Cooperem, chyba że jestem w błędzie. Jeżeli szukacie auta z USA, wpadajcie na naszą grupę na WhatsApp, link macie w opisie filmu. Tam wrzucamy codziennie oferty Buy Now i Time Auction, także zapraszamy. Tutaj była oczywiście wersja z mniejszym i z większym ekranem, jest kamera cofania, jest CarPlay. Wszystko tak naprawdę, czego potrzebujecie do takiej jazdy na co dzień, do poruszania się. Oczywiście są podgrzewane fotele i to, o czym mówiłem, są to opcjonalne fotele z tym pięknym przeszyciem, rzadko kiedy się to trafia. Natomiast warto szukać, bo te fotele są wygodniejsze i są wykończone prawdziwą skórą, nie żadnym skóropodobnym materiałem. Same przełączniki, zobaczcie, to troszeczkę czy tutaj, czy tutaj u góry. To wszystko wygląda trochę jak gdzieś z samolotu. Natomiast no, ma to swój klimat, ma to swój urok. W tym aucie nie ma gdzieś tam jakichś przypadkowych miejsc czy przypadkowo ulokowanych rzeczy, wszystko jest przemyślane. Oczywiście można było też mieć czujniki martwego pola, w wersjach poliftowych można było mieć head-up. Jedyne, do czego ja mógłbym się przyczepić, to w serii faktycznie Mini Cooper ma bardzo słabe nagłośnienie. Warto tutaj gdzieś tam szukać sobie egzemplarzy z Harman Kardonem, wtedy faktycznie ta jakość dźwięku jest przyjemniejsza. Dwa szyberdachy, mega dużo miejsca, naprawdę fajnie w środku. Zobaczmy jeszcze z tyłu, bo mimo wszystko, że jest to mały SUV, to naprawdę jest przestronnie na pasażerów na tylnej kanapie. I naprawdę tutaj nie można narzekać. Oczywiście wiadomo, no nie jest to pełnoprawny SUV, natomiast słuchajcie, myślę, że jest więcej miejsca niż w niejednym sedanie. Siedzimy komfortowo, mamy w ogóle możliwość pochylenia i złożenia foteli. Fotele też się kładą raz, że na płasko, dwa. Zobaczcie, ile one mają, o, tego nie pokażemy raczej, to się wytnie. Możemy sobie zrobić taki podłokietnik z tego, też w razie czego przewieźć coś dłuższego. Fotele mają kilka poziomów w ogóle regulacji na zasadzie pochylenia, więc można sobie dostosować je pod siebie. No czarny sufit, tutaj mamy też swój, że tak powiem, swoją panoramę. Muszę wam się do czegoś przyznać, na zasadzie nigdy fotelika nie montowałem, ale to nie może być skomplikowane, bo są isofiksy, więc to się robi tak, pyk, cyk i chyba zamontowałem. O, i teraz bierzecie sobie bąbelka i bąbelka cyk, fuch. I bąbelek zamontowany i jest dużo miejsca i bąbelek może sobie nóżkami tutaj machać.
Tutaj w ogóle też warto zaznaczyć, że bagażnik jest automatyczny. I zobaczcie, że ten bagażnik jest naprawdę, naprawdę duży. Oczywiście, no nie ma co tu się oszukiwać, że no jakiś tam nie wiadomo jak duże rzeczy tutaj nie wskoczą, ale wiecie, zakupy czy na jakiś wyjazd na weekend spokojnie można się spakować. Jest też tak jakby druga podłoga. Warto zaznaczyć, w wersji poliftowej były fajniejsze lampy z tyłu, nazywają się Union Jacki i wtedy macie na lampie flagę brytyjską. Myślę, że jeżeli ktoś naprawdę szuka auta do miasta, czy to dla siebie, czy dla kobiety, warto rozważyć Mini Coopera, nie ma co się obawiać, to nie są gdzieś tam jakieś te początki tych miniaczy, które nie były do końca udane. Warto brać S-kę, ich ceny w Stanach są naprawdę okazyjne, duży fan z jazdy, raczej bezawaryjne, także tutaj macie numer, dzwońcie, jeżeli szukacie takiego miniacza bądź jakiegokolwiek innego auta, zapraszamy do kontaktu.